Nostalgia. Potocznie doskwierająca tęsknota za ojczyzną, krajem ojczystym, a także tęsknota za czymś przeszłym, co utrwaliło się w pamięci lub do czegoś, co wyobrażono sobie w marzeniach. No właśnie. I witam Was serdecznie takim oto dosyć podręcznikowym, mm, podręcznikową w zasadzie definicją o nostalgii, bo w zasadzie tytuł, który dzisiaj omawiamy, bardzo na tej definicji bazuje, mianowicie jest to, jak się już domyśliliście pewnie po tytule, World of Warcraft Classic. Mm. Gra, którą w zasadzie ogrywam od bez mała prawie, no, od premiery, czy już będą z dwa miesiące. E, jest to też jeden z wielu głównych powodów, dla których bardzo mocno przerwałem nagrywanie um, swoich filmów w trakcie lata, ponieważ wiedziałem, że na pewno w Classica wsiąknę i nie byłem pewien, czy dam radę to pogodzić z nagrywaniem filmów. No ale też, jak pamiętacie, mój poprzedni materiał, w którym się dosyć gęsto tłumaczyłem, dlaczego będę nagrywał mniej, no jest on też pozwiązany, jest to też oczywiście związane z przyczynami zewnętrznymi. Natomiast tak jak obiecałem, na pewno nie będzie tak, że całkowicie zamilknę. A więc cóż, World of Warcraft Classic. Ci z was, którzy kiedyś tam gdzieś mnie oglądali lub e, dosyć uważnie śledzili większość moich materiałów, to wiedzą, że bardzo często w różny sposób do World of Warcraft nawiązywałem, ponieważ jest to gra, w którą grałem w zasadzie e, bez przerwy przez no, prawie dekadę, jeżeli nawet nie trochę dłużej. Jak gdyby doliczyć drobne przerwy i powroty już po kataklizmie, to myślę, żeby się nawet jedenaście lat uzbierało, może dwanaście. Przez czas, który grałem regularnie, to znaczy opłacałem miesiąc miesiąc abonament, rajdowałem, robiłem każdy content, czyściłem po kolei wszystkie dodatki. Grałem naprawdę jako, byłem naprawdę oddanym graczem, grałem jako oddany gracz. Nie ukrywam, że ta gra ma w moim sercu bardzo, bardzo, bardzo specyficzne miejsce blisko jego serca serca, tak naprawdę, w sercu serca. I wynika to między innymi z tego, że właśnie mam wiele nostalgicznych wspomnień związanych z rozgrywką w tej grze. Poznałem masę ludzi, z którymi utrzymuję kontakty, mimo że dawno nie gramy razem i w ogóle wielu z tych osób już w ogóle w WoWie nie ma od bardzo dawna. Natomiast e, faktycznie jest to tytuł, który gdzieś tam na pewno powraca. No, a przede wszystkim jest to właśnie ta vanilla. Oczywiście Classic z vanilą nie ma, ma dużo wspólnego, natomiast nie jest idealnym odwzorowaniem, ponieważ w zasadzie bazuje na ostatnim patchu przed wypuszczeniem przez Blizzarda dodatku. Jeszcze wtedy Blizzard Entertainment bez Activision, dodatku Burning Crusade. A jest to w zasadzie najbardziej dopracowany patch vanilli, eliminujący całą masę różnych baboli, błędów. W zasadzie jest to szczyt Everestu bardzo długiego procesu patchowania, dodawania nowego kontentu, ale także wprowadzania wielu zmian. I dla wielu, wielu, wielu graczy najbardziej doskonała, idealna wersja e, tej gry. Co zresztą e, nie bez kozery odbijało się także przez wiele lat na różnego rodzaju serwerach, po, trzeba to nazwać po prostu pirackich, lub jak ktoś woli mniej agresywną wersję tej nazwy prywatnych, gdzie gracze w, w tym samym patchu w zasadzie grali latami i większość tych graczy e, przeniosła się do Classica, co zresztą widać, bo mieliśmy w zasadzie w pierwszym tygodniu już wyczyszczony Molten Core, e, mieliśmy bardzo dużo różnego rodzaju szybkiego progresu, którego w zasadzie nikt się nie spodziewał. Niektórzy mówili, że przez to Classic długo nie pożyje. No cóż, zaczynamy trzeci miesiąc w zasadzie, lada moment i gra ma się bardzo dobrze, na serwerach ludzi nie ubywa, e, coraz więcej osób wbija sześćdziesiątkę, także casuali. No i gra się toczy, zaraz wychodzi druga faza, w której pojawi się P V P i gdzieś w styczniu mają dojść wreszcie Battlegroundy, czyli w zasadzie P V P uzyska swoją najlepszą, najdoskonalszą formę, jeżeli chodzi o Classic. Plus oczywiście no Classic spełnia się w założeniach e, otwartego P V P w otwartym świecie, które w zasadzie z biegiem lat w WoWie wymarło. Ale o tym też za chwilę, tak samo jak o interakcjach i w ogóle budowie świata, ponieważ o tym warto opowiedzieć. Natomiast chciałbym, żebyście tą definicję z początku filmu cały czas mieli gdzieś z tyłu głowy, ponieważ World of Warcraft Classic bazuje na nostalgii i w zasadzie jest uśmiechem przede wszystkim do tych graczy, którzy w tamtych czasach grali e, i to wspomnienie im zostało. Dla nowych graczy, zwłaszcza tych, którzy zaczęli grać w WoWa później albo dużo później, e, Classic jest e, zupełnie innym doświadczeniem. Niektórzy nawet mówią, że dramatycznym, chociaż e, mm, no dosyć, tak, chyba w zasadzie najwięcej z tego, co widziałem po różnych forach, grupach facebookowych i tak dalej wypowiedzi, to nowi gracze są zdziwieni. Mówią, że jak można w to grać, że się długo leveluje, że wszystko jest toporne, że nie ma Dungeon Findera, że szukanie grupy zajmuje kupę czasu, że questuje się powoli i tak dalej, i tak dalej. Natomiast prawda jest taka, że jest to jak najbardziej ta forma M M O, która w zasadzie wywodzi się z starszych tytułów, jak Ultima Online, czy EverQuesta, Um, czy Ragnaroka i tak dalej, czyli takich tytułów, teraz już można by, teraz w zasadzie mówi się o nich hardkorowych, natomiast w tamtych czasach to był standard M M O i one pomimo wielu wad, które według twórców przynajmniej World of Warcraft w ramach ewolucji tej gry do dnia obecnego zostały wyeliminowane, w zasadzie raz, wraz z tymi zmianami została wyeliminowana w dużym stopniu silna, prężna i żywa społeczność i w zasadzie Classic to przywraca. I tak naprawdę gdybym osobiście miał mówić, co jest dla mnie największą zaletą Classica, to jest to właśnie ten powrót społeczności, powrót do korzeni, gdzie w zasadzie wracamy do świata, w którym musimy dogadać się z innymi ludźmi, nie możemy być samotnym wilkiem, robić wszystkiego samodzielnie. Musimy się z tymi ludźmi dogadać, musimy się z nimi komunikować, musimy z nimi handlować, musimy mm, mieć jakichś znajomych, e, z którymi utrzymujemy stałe kontakty i ta społeczność kwitnie. Ludzie, mimo że są z różnych gildii, znają się, tworzą się kontakty. Ja sam już mam pełną listę znajomych, mimo że gram krótko i bardzo casualowo. I faktycznie jest to najmocniejsza e, strona tego tytułu i gdybyście szukali chociaż jednego powodu, dla którego mielibyście w ten tytuł zagrać, to jest to zdecydowanie właśnie to, żeby zobaczyć, jak kiedyś wyglądały gry M M O, jak to się kiedyś robiło i dlaczego to było takie fajne i dlaczego tylu ludzi twierdzi, że w obecnych czasach M M O już nie istnieją. I w zasadzie należy się też upatrywać w tym upadku gatunku, bo Blizzard ten gatunek w zasadzie stworzył, chociaż, e, w te, w, nie stworzył go jako per se, tworząc tytuł, ale stworzył najlepszy tytuł, e, w tym gatunku, e, doprowadził go do doskonałości, a potem sam go zabił i zniszczył przez lata, doprowadzając, e, licznymi zmianami do zasadzie przekształcenia się całego gatunku, co też miało wpływ na inne M M O. I w zasadzie nie ma teraz takich M M O jak, e, World of Warcraft w czasach Vanilli i Classic jest dokładnie nostalgicznym powrotem do tego i robi to doskonale. I w zasadzie jest to coś, o czym, e, warto pamiętać i coś, co w ramach tego materiału będzie się nieraz prze-, przewijało w mojej, że tak powiem, wypowiedzi. Em, ale od początku. E, czym jest Classic? No jest klasycznym WoWem waniliowym, czyli mamy, e, podstawowe rasy, klasy, wracamy do świata Azeroth, który posiada dwa kontynenty, mm, dwie frakcje, czyli Przymierze i Hordę, zwaśnione ze sobą i w zasadzie są to wydarzenia świeżo po, e, tych f-, fabularnych, e, konotacjach wynikających z trzeciej części Wa-, e, Warcrafta, strategii, e, która, e, jak najbardziej, mm, w zasadzie ci z was, którzy nie znają, powinniście przynajmniej sobie na YouTubie wyszukać filmy, gdzie jest cała fabuła streszczona w ramach jednego materiału. Możecie się dowiedzieć, dlaczego to, co się dzieje teraz w świecie, e, tak się dzieje, a nie inaczej, z czego to wynika. To wszystko w zasadzie jest następstwem trzech części, e, Warcrafta i wyjaśnione jest w zasadzie wszyst-, początek wszystkich zdarzeń fabularnych, e, w WoWie ma swoje miejsce w Warcrafcie Trójce, łącznie z narodzinami Króla Liczy, czyli Lich Kingiem, którego dużo później w trzecim dodatku, w drugim dodatku, przepraszam, e, mieliśmy okazję spotkać się z nim walczyć. Przynajmniej ci, którzy mieli okazję, to, to mieli. I cóż, e, jaki jest Classic? Klasyczny do bólu, tak jak wspomniałem. Pomimo wielu plusów ma też swoje wady. Leveluje się powoli, e, przyrost, e, siły postaci w porównaniu z WoWem na retailu obecnym zwłaszcza jest zupełnie inny, ta krzywa idzie dużo wolniej w górę, e, jednak, e, gra nas dużo bardziej nagradza. Każde nawet mie-, małe osiągnięcie, które w zasadzie na retailu nie robi żadnego wrażenia, tutaj jest odczuwalne i sprawia, że wchodzimy w ten świat coraz bardziej. Poza tym jest to jedna wielka przygoda. Podróżujemy, zwiedzamy świat. To Azeroth jest dobrze zaprojektowane. E, dużo się po nim biega, nie ma fly, flying mountów nawet na najwyższym poziomie. E, zanim dostaniemy pierwszego mounta na level czterdziestym, musimy uzbierać sporo golda. Jest zupełnie inna ekonomia, chociaż o tym też za chwilę, bo ekonomia w klasiku jest zupełnie inna niż w Vanilli. Dużo szybciej, e, następuje dewaluacja golda i dużo łatwiej się też golda zarabia. Chociażby prosty przykład taki, że mi się udało zarobić kilkadziesiąt golda w zasadzie w pierwsze dwa trzy dni od odpalenia gry, bo po prostu wiedziałem, co robię. Natomiast, em, Co jest najbardziej istotne, to to, że e, w tej grze każde, nawet małe osiągnięcie jest wyraźnie odczuwalne i czujemy się nagradzani. Mimo że na wszystko musimy się bardzo napracować, to jeżeli poświęcimy temu czas, to zostanie ten poświęcony czas odpowiednio wynagrodzony przez grę. E, itemizacja jest zupełnie inna. Z jeden niebieski czy dwa, jeden niebieski item z dungeonu potrafi diametralnie zmienić rozgrywkę, nasz damage i odczucie tego, jak gramy postacią. E, drzewka talentów są bardzo oldschoolowe. Ja za nimi bardzo tęskniłem, ale prawda jest taka, że gdy się im przyjrzeć, że tak powiem, z dystansem, to jest tam bardzo wiele talentów, które są kompletnie bez sensu i faktycznie Blizzard z latami je zmieniał, poprawiał i tak dalej, by w końcu z nich zrezygnować, co było błędem, ale wydaje mi się, że gdzieś na przełomie e, Wrath of the Lich King, tak, e, ten poziom talentów zbalansowania był idealny, chociaż e, nie można było, nigdy nie dało się uciec od tak zwanego meta buildu, czyli tego najlepszego buildu, najlepszego wyboru talentów, które no, spisują się idealnie w roli P V E i tak samo w P V P, czyli w zasadzie dwa rodzaje buildów, jeden na P V P, jeden na P V E, to zawsze zostało, z tego Blizzardowi nigdy nie udało się uciec i nawet w obecnej formie na retailu gdzieś to się tam przewija. Natomiast no teraz mamy dużo większą swobodę zmieniania talentów. W klasiku każdy respek, każda zmiana talentu wiąże się z wzrostem kosztu kolejnego respeku. Bardzo szybko dochodzimy do wartości kilku golda, które przy, nawet przy mm, tej zmienionej ekonomii klasika, która jest dużo bardziej dynamiczna i tak jak mówię, dużo łatwiej jest mieć tutaj dużo golda, jest kosztowna. A to samo dotyczy, tyczy się napraw, zwłaszcza jeżeli gramy tankiem. Warrior Tank płaci fortunę za dungeony, za naprawę, ponieważ ciągle jest uderzany, ten gear bardzo szybko się <laughs> psuje i jest to bardzo kosztowne. Są to te wszystkie takie smaczki, które sprawiają, że mm, naprawdę w tym świecie można się odnaleźć. Można zobaczyć, jak to wyglądało w dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym roku dla Europy, e, kiedy mm, WoW miał swoją premierę. Mm, Myśl, wydaje mi się, że warto to sprawdzić, warto do tego zajrzeć, warto się tym zająć, warto e, poświęcić temu czas, żeby po prostu nawet to zobaczyć. Nikt wam nie każe wbijać sześćdziesiątki, bo jest to długa droga. Jeżeli jesteście casualem, nie gracie codziennie, zajmie wam to przynajmniej ze trzy miesiące. Mówi się, że około od około czterdziestu, pięćdziesięciu do nawet sześćdziesięciu, siedemdziesięciu godzin gry. W zależności od tego, jak sprawnie sobie w tej grze radzicie, jak dobrze ją znacie, jak dużo pamiętacie oraz czy wiecie, z jakich stron i poradników korzystać, jeżeli jakiejś informacji wam brakuje lub czegoś w jakimś miejscu utkniecie. Gra nas nie prowadzi za rękę. Questy na mapie się nie pojawiają. Są oczywiście addony do tego, które to rozwiązują, natomiast wszystkie informacje zawarte są w opisach questów i nie zawsze one są wyczerpujące. Często opisy questów są lakoniczne i trzeba się trochę pomęczyć, poszukać, pokombinować, a czasami po prostu się rozejrzeć po mapie, by skojarzyć, w jakim miejscu mamy dany quest zrobić, co jest fajne, jeżeli lubimy eksplorację. WoW ten klasyczny bardzo na tą eksplorację kładzie duży nacisk i faktycznie jest tak, że będziecie tą grę bardzo, że tak powiem, ambitnie i, i namiętnie eksplorować, ponieważ tak jest skonstruowany ten świat. Wszędzie trzeba dobiec, bardzo często, w bardzo wielu miejscach bardziej się opłaca biec piechotą niż lecieć, ma, niż lecieć fla-, przez flight patha, ponieważ jest po prostu szybciej, można iść na skróty, a po drodze, jeżeli gracie na serwerze P V P, tak jak ja, o, możecie wpaść na kogoś z przymierza, dojść, dojdzie do walki, nie zawsze tą walkę wygracie, więc może się okazać, że będziecie musieli biec do zwłok, mogą was korps kampić, jest cała, cała masa interakcji, przygód i tak naprawdę mm, w tej grze przynajmniej ja przyjąłem, ponieważ ja wiem, że nie będę rajdował, na pewno nie będę brał udziału w endgame'ie, po prostu zwyczajnie nie mam na to czasu, a, a w przypadku Vanilli jest to bardzo czasochłonne zajęcie, e, więc tak naprawdę samą przygodą jest podróż od, jedny, od pierwszego poziomu do sześćdziesiątego. To, co się tam wydarzy, wasze wszystkie przeżycia, e, przygody, ludzie, których spotkacie, walki, które stoczycie, e, najróżniejsze, najróżniejsze zdarzenia, pomożecie komuś zrobić quest, nagle się okaże, że ktoś was zaatakuje, on zaprosi ludzi z gildii, nagle się okaże, że w środku mapy na dwudziestym czy trzydziestym levelu zawrze się kilkunastoosobowa ciężka walka P V P, która będzie trwała resztę wieczoru. Na tym to właśnie polega i tutaj wyłączamy myślenie, że muszę jak najszybciej bić level, jak najszybciej dojść do endgame'u, co jest normą teraz na retailu. Wchodzi dodatek, chcę jak najszybciej wbić najwyższy level, żeby zacząć zbierać gear, iść do rajdów i tak dalej. Tutaj tego nie ma. Tutaj clue całej gry jest podróż, wasze doświadczenie, w zasadzie należy się na tym skupić. Jeżeli ktoś podchodzi do klasika z takim mindsetem, tak nastawieniem, żeby jak najszybciej bić level, robić e, rajdy, uzbierać najlepszy gear i tak dalej, jasne, można to zrobić, ale stracicie bardzo, bardzo dużo z tego, czym Classic jest i po co Classic został w ogóle stworzony, bo został stworzony przede wszystkim po to, żeby ludzie, którzy grali w tą grę w czasach Vanilli, osiągnęli w WoWie wszystko, mieli ten nostalgiczny powrót do tego, czego już nie ma i czego już raczej nigdy nie będzie. Chociaż nie wiadomo, być może powrót Classica i jego duży sukces może zachęcić innych producentów i innych twórców M M O do odwrócenia gatunku. Trochę na to liczę, bo byłaby szansa na to, że gatunek by przeżył drugą młodość, pojawiłoby się dużo nowych tytułów z piękną, no, nowoczesną grafiką, jednakże z mechanikami sięgającymi e, połowy zeszłej dekady, czyli w zasadzie pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, gdzie rzeczy działy się troszeczkę inaczej. I moim zdaniem byłby to świetny miks. Ktoś, kto by potrafił zbalansować to, co jest współcześnie w nowoczesnych M M O, z tą przeszłością, znaleźć równowagę pomiędzy dwoma tymi światami, stworzyłby moim zdaniem grę idealną. Niestety, póki co takiego tytułu brakuje, nie zapowiada się, by taki tytuł miał się w najbliższej przyszłości pojawić. Co dalej? WoW Classic posiada całą masę skill, umiejętności, które z gry znikły. Między innymi First Aid, czyli pierwsza pomoc, bandażowanie się, które jest w ogóle kluczowe i wymagane nawet dla klas, które potrafią się leczyć w P V P. E, skille, e, profesje mają znaczenie. Oczywiście ekonomia w WoWie, tak jak zawsze, była spieprzona, ponieważ przedmiotów w grze nigdy nie ubywa, pomijając consumables, ale one są na tyle łatwe do krawcenia, że w pewnym momencie wszyscy je krawcą i tak zalewają rynek i cena spada, ale w zasadzie cała reszta gearu i tak dalej się nie zużywa, nie, nie wypada z gry. W związku z tym ekonomia w pewnym momencie osiąga swój szczyt, z którego już potem wszystko równia pochyła w dół. Zarobki są coraz trudniejsze, gold się coraz bardziej dewaluuje.
I w zasadzie to samo czeka Classica za, za kilkanaście miesięcy. Podejrzewam, że ta ekonomia będzie w takim stopniu, że w zasadzie ciężko będzie zarabiać dużo golda. Jeżeli ktoś chce zarobić gold, to jest teraz najlepszy moment na to. Ci, którzy oczywiście grali w tą grę i wiedzą, co i jak funkcjonuje, e, są w stanie ten gold zarabiać bardzo szybko, zarabią go tyle, że nie wystarczy do, do końca świata i dzień dłużej. Natomiast um, są oczywiście sposoby na zarabianie nadal w miarę sensownego golda, rzędu stu do stu dwudziestu golda na godzinę na sześćdziesiątym levelu i w zasadzie bez tych metod e, nie dałoby się, podejrzewam, w tej grze przetrwać, natomiast to wszystko jest czasochłonne. E, ja osobiście podchodzę do Classica z nastawieniem wbić sześćdziesiąt, pograć trochę, pobawić się endgame'owymi dungeonami, może uzbierać część bisów, jeżeli będę miał na to czas i na tym koniec. Um, tak jak mówię, dla mnie jest to przygoda, jest to podróż do tej sześćdziesiątki, jest to powrót, powrót do starych lokacji, które moim zdaniem są fantastyczne, świetnie zaprojektowane. Każda z nich niesie sobą historię, którą znam oczywiście na pamięć, natomiast nadal bawię się ponownie w odkrywanie ich i przeżywanie, w zasadzie odkrywanie nie, ale przeżywanie ich po raz kolejny na nowo i na nowo. I jest to to, co jest dla mnie najbardziej doskonałe w tym tytule. Graficznie e, mamy grę na silniku z Legiona, więc w zasadzie można włączyć sobie tryb klasyczny, który w zasadzie skręca WoWa do grafiki bardzo zbliżonej do prawdziwej wanilii, ale to, co widzicie tu na ekranie, to są ustawienia ultra. Ja nie widzę powodu, dla którego nie miałbym włączyć najlepszej możliwej grafiki, ponieważ gra wygląda dużo ładniej niż w wanilii i uważam, że należy z tego jak najbardziej korzystać i sam z tego korzystam. Sama rozgrywka, mechanika, jak widzicie, są addony. Jest to oczywiście wielu twórców znanych addonów bardzo szybko zrobiło konwersję na wersję do, do Classica, więc mamy dostęp do addonów, które między innymi wyświetlają lokalizację questów, e, podliczają nam D P S, liczą threat, e, podają informacje odnośnie gearu, upgrade'u, co jest dobre, co nie, podają ceny e, przedmiotów u vendorów, ponieważ standardowo, w standardowo vanilii takich informacji w ogóle nie było. To wszystko są to, co widzicie też na ekranie, większość tego to są addony. Ta gra jest bardzo surowa, jeżeli nie zainstalujemy żadnych addonów i szczerze mówiąc, ja przez pierwszych dziesięć czy piętnaście leveli grałem zupełnie bez addonów, tylko i wyłącznie dlatego, by właśnie sobie ten klimat przypomnieć, przypomnieć sobie, jak to było, kiedy zaczynałem grać w WoWa, nie miałem o niczym zielonego pojęcia i popełniałem masę, masę błędów. I nie ukrywam, że e, pierwsze kilka wieczorów e, siedziałem uśmiechnięty z wielkim bananem na ryju, ciesząc się niezmiernie każdym tym takim drobnym smaczkiem. Mimo że tych błędów już teraz nie popełniam, e, wiem, czym, to się, czym tą grę się już je, wiem, znam doskonale każdą lokację, co więcej, co jest niesamowite, że po tylu latach nadal pamiętam, na jaki, gdzie uważać, na jaki respawn moba, jak te moby czyścić, żeby nie spulować dwudziestu czy trzydziestu przeciwników na siebie, co wierzcie mi, w klasiku jest bardzo łatwe, bo moby mają bardzo szerokie agro i wiele mobów agruje się wzajemnie na, na, na nas, jeżeli popełnimy jakiś błąd, więc naprawdę łatwo tutaj popełnić błąd, który nas będzie kosztował życie, a to oznacza bieganie i potem trzeba się jeszcze wskrzesić, znaleźć na bezpieczne miejsce. Gra się wolno przez to, gra nas często spowalnia, Wiele, wiele questów wymaga zabicia mobów, które mają respawny od kilku do nawet kilkunastu minut. Część z tych mobów się respawnuje w więcej niż jednej lokacji możliwej, na przykład jak Wailing Caverns, słynny quest The Old Port. Goblin ma trzy lokacje, które się spawnuje. Po zabiciu respawn trwa około piętnastu minut. No nie jest to łatwe, trzeba się uzbroić w cierpliwość i jeżeli się okaże, że są inni ludzie, którzy zrobili ten quest, to może warto właśnie z nimi zagadać, zaprosić ich do party i zrobić go razem. To jest właśnie genialne, bo z tymi ludźmi czekając na, na tego, na respawn moba sobie siedzimy, rozmawiamy, poznajemy się, pytamy, skąd są. Nagle się okazuje, że ktoś szuka gildii, a być może ja szukam gildii, zaczynam się zapraszać i nagle błyskawicznie tworzą się niesamowite interakcje społeczne. Ja o tym właśnie mówię, to jest największą siłą tego tytułu. O czym jeszcze warto wspomnieć? Classic na pewno nie jest dla wszystkich. Dla wielu zresztą z moich znajomych, którzy grali Vanillę i, i grali WoWa też bardzo długo, okazał się rozczarowaniem z tego względu, że uświadomili sobie, że nie jest to gra dla nich i podejrzewam, że dla części z was, która być może grała, doszła, część z was, która właśnie ogląda ten materiał, też grała i doszła do takich samych wniosków, a być może część z was e, nawet uznała, że w ogóle nie ma zamiaru w ten tytuł grać, ponieważ retail jest szybszy, wygodniejszy, prostszy i tak dalej. I ja to sobie nie rozumiem, nie chcę tu nikogo krytykować. Mm, Sam e, doświadczyłem wielokrotnie frustracji typu kolejka na logowanie się, e, długie respawny mobów, albo gracze, którzy zabijają mi moba e, z questu, ja muszę biec, od, muszę resetować quest, biec, ponownie go wziąć i tak dalej. Cała masa tego typu rzeczy się oczywiście zdarzała. Tego typu frustracje też niestety są. Natomiast e, ja przy, przyjąłem takie założenie, że jest to część tego, że tak powiem, doświadczenia, jakim jest Classic i po prostu będę się nim cieszył, będę przy nim spędzał, mówiąc wprost, czas i, i, i delektował się tym, zamiast się wkurzać i faktycznie z takim nastawieniem gra mi się bardzo dobrze. Kilka postaci wylevelowałem do około trzydziestego poziomu, zastanawiam się, którą z nich pójść dalej. Nie spieszę się, nie mam żadnego ciśnienia. Um, chciałbym wbić sześćdziesiątkę przed pojawieniem się P V P, natomiast wygląda na to, że przy tym, ile mam czasu na granie, raczej mi się to nie uda. E, zwłaszcza że w przyszłym tygodniu wychodzi Red, Red, Red Dead Redemption dwa na P C i na pewno będę w nią grał, więc zaliczę na pewno dłuższą przerwę od WoWa e, lada moment. I w zasadzie, ponieważ mam już dwadzieścia jeden minut nagrania e, i chciałbym zmierzać pomału do jakiejś takiej konkluzji podsumowującej e, Classic, wydaje mi się, że e, powinniście tą grę na pewno sprawdzić, zwłaszcza jeżeli nigdy nie graliście w WoWa, albo graliście w WoWa tylko już w czasach kolejnych dodatków i nie mieliście okazji zobaczyć, um, czym ta gra była w momencie, kiedy odniosła największy możliwy sukces wszystkich tytułów M M O w historii i w zasadzie po dziś dzień w dużej mierze na tym, na tym sukcesie cały czas jedzie, na tej opinii, pomimo tego, że um, kolejni gracze się z niej jednak wykruszają i, i odpadają po latach. Część po prostu z, z tego, że mi się po prostu przejadła, część z tego, że ilość zmian i dalekosiężność tych zmian już jest na tyle e, w kierunku takiego młócenia po prostu kasy na, na D L C i, i, i itemach ze sklepu i uproszczeniach, że nawet oni już po prostu nie są w stanie tego strawić. A to jest gra, która dostała w C D Action dziesięć na dziesięć, to chyba była jedna z pierwszych dych w ogóle przyznanych w tym czasopiśmie. E, średnia na Metacriticach i tak dalej e, podstawowego WoWa po dziś dzień jest w granicach dziewięćdziesiąt czy tam dziewięć na dziesięć plus. Generalnie wydaje mi się, że ktoś, kto interesuje się, jara się grami, powinien nawet na miesiąc wykupić sobie abonament, bo e, tyle trzeba, żeby móc grać w Klasika, zainstalować go i po prostu zobaczyć, o co w tym wszystkim chodziło, bo warto. Jest to przygoda, jest to niesamowita przygoda. Jest to podróż przez świat, którego już nie ma, nostalgiczna bardzo. Jest to podróż e, w czasie do pierwszej, e, do połowy pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, do czasu, kiedy gry były zupełnie inne, e, grało się zupełnie inaczej. E, Wielu z nas, w tym także ja, miało zupełnie e, inne harmonogramy, jeżeli chodzi o zdarzenia dzienne i ja mogłem grać po osiem dziesięć godzin dziennie bez problemu. I w zasadzie na tej właśnie nostalgii, od której w zasadzie ten materiał, definicji w zasadzie nostalgii, na której ten materiał wystartował, w tej definicji zawiera się wszystko, co możecie znaleźć w klasiku. Jest to tęsknota za domem, za miejscem z przeszłości, w którym kiedyś byliśmy i z wszystkimi związanymi z nim przeżyciami, e, odczuciami, e, zdarzeniami, które <clears throat> miały miejsce, w których braliśmy udział. I dokładnie tym jest Classic dla kogoś, kto gra w WoWa. Zupełnie inaczej będzie odbierała go osoba, która nigdy w WoWa nie grała, natomiast dla was to, dla takiej osoby, dla ciebie, kogoś takiego, kto, kto jest taką osobą, e, powinien być, po, powinien być to taki skok w przeszłość, e, by zobaczyć, jak wyglądały kiedyś gry i by zobaczyć przede wszystkim, dlaczego Blizzard kiedyś był tak doskonałym deweloperem i być może dać wam nawet e, możliwość zrozumienia, co się stało, że już takim deweloperem niestety nie jest. Um, oczywiście nie jest to podyktowane tylko tym, że Blizzard się po prostu zmienił, zrobił się pazerny po i Activision zmieniło go w maszynę zarabiania pieniędzy, bo też prawa rynku się zmieniły. Gry teraz, e, produkcja gier w zasadzie przekracza już kosztami e, produkcję dużych, e, duże hollywoodzkie produkcje. Budżety są gigantyczne. W tytuły triple A e, zaangażowane są zespoły liczące po kilkaset osób, od kilkudziesięciu do kilkuset osób. Produkcja w zasadzie, jeżeli trwa więcej niż kilka lat, to robi się nierentowna, a i tak nigdy nie ma gwarancji, że gra na siebie zarobi. Sporą część budżetu podstawowego, czyli mniej więcej trzydzieści procent budżetu przeznaczonego na samą produkcję gry, kolejne trzydzieści procent trzeba przeznaczyć na marketing, więc gra e, kosztująca powiedzmy dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów musi zarobić ponad, grubo ponad trzysta, aby w ogóle wyjść na zero i dopiero od tej kwoty zaczyna zarabiać pieniądze tak naprawdę na czysto dla dewelopera. To są gigantyczne pieniądze, gigantyczny rynek, gigantyczne ryzyko przy, i bardzo gigantyczne ryzyko stopy, uzyskania stopy zwrotu z, z inwestycji, e, więc siłą rzeczy gry robi się teraz zupełnie inaczej. Są dużo wyższe koszty wyprodukowania gry, Jest dużo mniej miejsca na ryzyko, więc stawia się bardziej na sztampę i na sprawdzone pomysły, ponieważ one zarabiają pieniądze. W tamtych czasach Blizzard robił co chciał, robił gry dla siebie, robił gry w taki sposób, w jaki oni chcieliby grać i WoW jest dokładnie taką grą. Jest zlepkiem wszystkiego, co było dobre w różnych rozrzuconych M M O. Blizzard to wszystko połączył w jedną grę, stworzył do tego unikata, unikalną, fenomenalną franczyzę wywodzącą się z świetnego R T S-a, z bardzo bogatą fabułą i na tej bazie powstało coś niezwykłego, co w zasadzie myślę, że w historii gier zawsze będzie miało swoje miejsce w takim panteonie sław mm, dzieł najbardziej doskonałych, dzieł zebranych doskonałych. I z tego właśnie powodu wydaje mi się, że każdy z was, jeżeli jeszcze nie miał okazji, to powinien do Classica zajrzeć i powinien w niego zagrać, by po prostu tą e, niesamowitą zależność zrozumieć. A także będziecie mogli doświadczyć rzeczy, których już teraz w grach nie doświadczycie, jak właśnie ekonomii, społeczności, zwariowanej ekonomii, społeczności graczy, e, którą budują gracze i którą musicie wejść, by móc w zasadzie grać. E, świetnego, najlepszego możliwego rodzaju P V P w otwartym świecie, gdzie w zasadzie e, zaczyna się ono bardzo spontanicznie i wymaga e, dużo skilla, znakomitego poznania swojej klasy, ale także znajomości profesji dobra, na przykład profesji takie jak inżynieria, która jest niesamowita, pozwala wyeliminować wszystkie wady naszej klasy odpowiednimi przedmiotami i w zasadzie używanie jej w P V P jest kluczowe do, do sukcesu. Craftingu, który faktycznie pozwala się utrzymywać w grze. Fenomenalnie skonstruowanego świata, który mimo że mapa nie jest jakaś na obecne czasy nie, nie wydaje się majstersztykiem, to mimo wszystko tym majstersztykiem jest. E, tak zwane landmarki, czyli takie ważne punkty odniesienia, które pomagają nam się orientować w terenie, są perfekcyjnie rozmieszczone. Każda mapa, każda lokacja, każda kraina e, poza swoją historią tworzy też pewien, buduje też pewną historię, pewien nastrój swoim wyglądem. E, jest na swój sposób unikalna, ma w sobie coś niezwykłego, mimo całej tej prostoty, bo WoW jest e, graficznie zawsze był prostą grą, pomimo ostatniego reteksturingu i wielu zmian w silniku. Classic jest, w Classicu tą prostotę widać, ale ona w zupełności wystarczyła, by stworzyć niesamowity i bardzo głęboki świat. I moim zdaniem warto, warto w to e, chociaż na trochę wejść e, i po prostu do, doświadczyć tego, bo jest to jedna z nielicznych okazji, by cofnąć się w czasie mm, i, i zobaczyć coś, czego już nie ma i raczej już nigdy nie powstanie. I myślę, że to powinno być dla was e, najważniejszą informacją, to powinna być dla was najfajniejsza, najważniejsza informacja odnośnie tego, co powinniście wiedzieć o Classicu i zresztą do tego nawiązuje tytuł filmu, co powinniście wiedzieć o Classicu i dlaczego powinniście w niego zagrać, bo taki jest dokładnie tytuł filmu.
Więc zachęcam Was bardzo serdecznie. Na dziś to będzie wszystko, ja się z Wami już pożegnam. Jeżeli jesteście ciekawi, czy pojawią się jeszcze jakieś materiały, myślę, że jak ogram trochę Red Dead Redemption dwa, to pojawi się jakiś materiał też z tej gry. Bardziej w formie luźnych przemyśleń, czy takiego trochę vlogo playa, nie wiem jak to bardziej nazwać, czyli mojego luźnego komentarza połączonego z, w tle z fragmentami rozgrywki. Jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń na temat tej gry w wersji na P C, to zapraszam Was na pewno. Jak dodacie sobie przy moim kanale tam przy subskrypcji dzwoneczek, to będziecie wiedzieli, kiedy materiał się pojawi, ponieważ ja nie jestem w stanie Wam podać konkretnej daty. Jak będzie, to będzie. Myślę też, że teraz troszeczkę się obroniłem czasowo, więc powinno się też pojawić może trochę takich raz na tydzień jakiś materiał, czy to vlog, czy, czy jakiś strzał z gry, którą obecnie testuję, czy, czy ogrywam, z przemyśleniami, informacjami co i jak. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam, a jeżeli nie, no to cóż, droga wolna, na YouTubie nie brakuje filmów do oglądania. I cóż, tym pozytywnym akcentem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Cześć!